Na Sportowej Fali, czyli rozmowy o najważniejszych wydarzeniach sportowych w naszym regionie.
Zapraszam na kolejny odcinek Sportowej Fali. Przed mikrofonem Tomasz Smuga, a tym razem moim Państwa gośćmi są Kordian Zabrocki oraz Bartłomiej Woźniak, czyli prezes i wiceprezes UKS Basket Ósemki Wejherowo. Witam panowie.
Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Może zacznijmy od tego, że Trefl Sopot ostatnio ogłosił, że przed sezonem, że ich szeregi wzmocni Szymon Nowicki, a ta postać jest doskonale znana w szeregach waszego klubu, bo to jest wychowanek, który grał w Realu Madryt, Śląsku Wrocław, jak dobrze pamiętam, a teraz trafił do Sopotu. Jak wspominacie tego zawodnika? Czy już wtedy było widać, że on ma jakieś tam, rokuje bardzo dobrze?
Z Szymkiem mam do czynienia od czwartej klasy szkoły podstawowej. A gdzieś tam na początku, we wrześniu roku szkolnego chodziłem po czwartakach w szkole i się pytałem, kto chce przyjść na zajęcia. Szymek się zgłosił. Ja chcę być na zajęciach i oczywiście od tego czasu już chodził bardzo często. Bardzo dużo jego kolegów. No w sumie w naszej szkole powiedzmy, że koszykówka jest taką podstawową, kultową dyscypliną.
A jakimi warunkami wtedy charakteryzował się Szymon, jak zaczynał?
Często zdarza się, że w Wejherowie mamy wysokich zawodników. Na tle województwa pomorskiego zawsze, zawsze mamy jakąś wysoką perełkę. No tutaj w tym przypadku był to Szymon, ale akurat w jego roczniku przewinęło się u nas dużo fajnych dzieci, które wspomogły jego rozwój, a on wspomagał, rywalizował z resztą. Myślę, że to dobrze dało, bo na dzień dzisiejszy jest z tego zespołu rocznika 2526 dwóch zawodników, czyli on i Czarek w Ekstraklasie i jeden zawodnik jest w pierwszej lidze męskiej.
A jakbyście mieli określić, co zadecydowało w kontekście Szymona Nowickiego o tym jego rozwoju kariery? Czy to talent, ciężka praca?
Tutaj decyduje wszystko chyba. Ważnym aspektem w koszykówce jest szeroko pojęta głowa, czyli odporność psychiczna, właśnie zapał, chęć do pracy. To można w jednym słowie ująć głowa, ale ono bardzo szeroki zakres obejmuje, więc myślę, że przede wszystkim koszykarz musi mieć taką dobrą głowę do wszystkiego i do zapału do pracy i do spokoju na boisku, do rozwiązywania problemów boiskowych, a także i pozabojskowych. To wszystko się wiąże i dzięki temu później ten cały zawodnik może jakoś tam funkcjonować.
Warto dodać też, że tata Szymona, Sławek Nowicki, grał kiedyś w koszykówkę w wejherowskim zespole UKS 8. Wtedy to były takie początki Poważniejszej gry w Wejherowie zespołu koszykarskiego. To były lata 90., 95, 6 rok. Świętej pamięci Jarek Bogusz prowadził zespół w lidze okręgowej, potem w trzeciej lidze i następnie po przekształceniu w WKK, potem WKK Wejherowo, zespół grał na poziomie trzeciej, drugiej ligi, trzeciej ligi, grali o drugą ligę, przepraszam, bo następnie ten zespół został, że tak powiem, przeniesiony do Gniewina, gdzie Gniewino faktycznie już w tej drugiej lidze walczyło. Chciałem nawiązać do tego, co Kordian powiedział, bo ostatnio mi się przypomniała nasza rozmowa, zapytałem Kordiana, czy by nie było sensem promować nasz klub troszeczkę mocniej. I faktycznie doszliśmy do wniosku, że warunki lokalowe, ale też promocja naszego klubu jest na takim poziomie, że nie potrzebujemy, że tak powiem, dodatkowych aspektów, żeby nasz klub na zewnątrz reklamować. I też myślę, że to, że Szymon Nowicki grał w Realu Madryt, to też jest taki zapalnik, trochę taka informacja, że warto u nas trenować i z naszego klubu można trafić do jeszcze lepszych na tym poziomie juniorskim czy seniorskim.
Kiedyś sobie wymyśliliśmy, ja nie wiem przy jakiej okazji nawet, takie hasło najlepszy basket tylko w Wejherowie, to już tam naście lat temu pewnie.
Tak.
I ono tak powoli wchodziło, wchodziło, wchodziło. I teraz jak nie jadę z dziećmi gdzieś na zawody w Polskę, to śmiesznie, bo piszą Wejherowo przez CH, ale najlepszy basket tylko w Wejherowie. W tym środowisku koszykarskim to jest, od razu wchodzimy, to jest najlepszy basket tylko w Wejherowie. Tak to hasło tak przylgnęło bardzo mocno i chyba dzięki temu też tam trochę promocja jest.
Jeszcze raz tylko przyczepię tego Szymona Nowickiego, bo to na pewno słuchaczy zainteresuje. Czy mieliście może z nim kontakt albo z jego rodzicami? Jak tam wyglądało jego życie w Realu Madryt od kuchni? Jak tam wyglądały treningi? Czy w ogóle miał jakiś czas na prywatne życie?
To znaczy tak, ale mieliśmy kontakt przez mamę i tatę, bo mama była na każdym meczu, tata również. I te treningi w Real Madryt były bardzo ciężkie. On był tak, że tak powiem, zamknięty w takiej troszeczkę szklanej kopule, odcięty od rzeczywistości, skupiony na treningach, bo ta drużyna, w której grał, warto dodać, że wygrała taki turniej, taką młodzieżową Euroligę. Turniej był chyba, tylko poprawnie, chyba w Kownie. Adidas Generation to chyba się nazywa. Dokładnie, i wygrał tą młodzieżową Euroligę i był tam z jednym z ważniejszych elementów tej układanki. Nie grał w pierwszej piątce, ale wchodził z ławki, dostawał dużo minut i był ważnym takim ogniwem i wygrał właśnie te zawody. Także ciężka praca w ciągu tego roku, naprawdę z tego co wiemy, nie miał dużo czasu na życie takie prywatne, żeby nawet pozwiedzać, czy pochodzić sobie po Madrycie na inne mecze z seniorskiego Realu, piłkarskiego czy koszykarskiego. Te treningi pochłaniały naprawdę dużo czasu i to potem zaowocowało, że faktycznie mógł przebierać w ofertach. Wybrał Śląsk Wrocław.
I teraz, jak wiadomo, gra w Treflu Sopot.
I mam nadzieję, że mu tam bardzo dobrze pójdzie i będzie godnie reprezentował sopocki zespół i potem w przyszłości reprezentację Polski. To zostawmy teraz Szymona już z boku i teraz skupmy się już przede wszystkim na waszym klubie. Może na początku kilka zdań o naborze. Jak wygląda właśnie nabór w waszym klubie? Nie wiem, czy tylko każdy może przyjść, czy sprawdzacie jego warunki fizyczne, czy już umie kozłować, wykonać ten dwutakt?
Każdy może przyjść, mamy zajęcia, zaczynają się od pierwszej klasy szkoły podstawowej. Co prawda ja jako trener nie uważam, że to było dobre, żeby tak szybko zaczynać jakiś tam specjalistyczny trening, więc raczej to jest ogólnorozwój i zabawy z piłką niż jakiś tam porządny trening koszykarski, bo chodzi o to, żeby zachęcić dzieci. No dużo mam telefonów właśnie na koniec wakacji. Na naszej stronie facebookowej jest podany kontakt i rodzice dzwonią z całego powiatu, chcą zapisywać swoje dzieci. Niektóre właśnie za szybko, ale mamy zajęcia od pierwszej klasy. Przy współpracy z Polskim Związkiem Koszykówki mamy taki program Szkolny Młodzieżowy Ośrodek Koszykówki. No i Polski Związek Koszykówki daje tam sprzęt, tak jakby całą otoczkę dookoła przy współpracy z dyrekcją. Jakoś udaje się to ciągnąć.
A w jakich grupach trenujecie?
Mamy chłopców pierwsze, trzecie klasy, chłopców czwarte, piąte klasy, chłopców szóste, siódme, ósme. No i staramy się robić tak, żeby to było do ósmej klasy szkoły podstawowej. Teraz nawet się przepisy zmieniły w Polskim Związku Koszykówki. Do końca szkoły podstawowej nie jest zakaz transferowania zawodników do innych klubów. Czyli taki wychowanek, który jest tutaj u nas w szóstej klasie, teoretycznie nie dostanie pozwolenia na grę w innym klubie w województwie pomorskim, chyba że rodzice się wyprowadzają za pracą, no to wtedy jest to inna sytuacja, ale Polski Związek Koszykówki chciał ograniczyć takie swobodne przepływy dzieci po to, żeby nie mniejsze ośrodki miały szansę do funkcjonowania do powiedzmy nawet do tego U15, czyli do 15 roku życia.
Czy może jest jakiś pomysł, plany dalekosiężne, żeby jakąś może seniorską drużynę prowadzić?
Kiedyś takie plany miałem, dzisiaj już ich nie mam. Wyzbyłem się ich już chwilę temu. Myślę, że w Wejherowie by się dużo nazbierało koszykarzy, nawet naszych wychowanków takich, żeby była spokojnie druga liga. To na pewno nie ulega wątpliwości, tylko że to jest dużo organizacji, dużo zajęć, a ja się zajmuję młodzieżą. Myślę, że musiałby to kto inny robić, a niestety trenerów nie mamy za dużo, więc na razie może gdzieś jakieś światełko w tunelu, ale nie na pewno przez najbliższe 2 lata.
Zgadza się. Ideą naszego klubu jest szkolenie do tego, jak Kordian powiedział, do tego 15 roku życia.
Faktycznie tych koszykarzy w Wejherowie, kolokwialnie mówiąc, wyprodukowaliśmy bardzo dużo i zespół na drugą ligę na pewno byśmy uzbierali dwunastkę taką bardzo, bardzo, bardzo mocną, ale tutaj warto dodać, że w tych rozgrywkach młodzieżowych liczymy się w województwie pomorskim i Wejherowo nie jest jakieś anonimowe i co roku gdzieś tam w tych kategoriach w U11, U13 gdzieś tam się bijemy o Mistrzostwo Pomorza. U11 zespół dwukrotnie zdobył teraz Mistrzostwo Pomorza, czyli te najważniejsze rozgrywki w tej kategorii wiekowej w naszym województwie i warto tak dodać taką ciekawostkę, działamy od 2006 roku, w przyszłym roku mamy 20-lecie, więc może też zaplanujemy jakiś fajny event z okazji tej 20-lecia.
Co mógłbym dodać? Wyraźnie widać na bazie tych naszych nawet wychowanków, którzy grają w Ekstraklasie, że to pójście w tą stronę indywidualną, czyli bardziej promowania zawodnika, nie klubu, że puściliśmy ich po szkole podstawowej gdzieś dalej, chyba bardziej to przyniosło efekt, bo dzięki temu koszykówka w Wejherowie też jest właśnie popularna, że oni gdzieś tam grają, a tak jakbyśmy chcieli ich trzymać tutaj na siłę, robić dla nich zespół drugiej ligi nawet, nie wiadomo, czy by się ich kariery tak rozwinęły tak mocno, jak się teraz rozwinęły, nie?
Jesteśmy małym klubem, tak naprawdę młodzieżowym, trzech trenerów, bardzo, bardzo dobrze, bardzo dobrze pracuje z młodzieżą i są tego efekty, tak jak Kordian mówi, po tym 15 roku, po tym poziomie, że tak powiem, do którego trenujemy, potem zawodnicy trafiają do klubów trójmiejskich, do GAK-u w Gdyni czy do innych, więc tak jest nasz cel, taka jest nasza idea.
Młodzieżowym staramy się promować i tyle.
Ale nie tylko szkoleniem się zajmujecie, bo także organizacją zawodów. Takim charakterystycznym turniejem jest m.in. Streetball Małego Trójmiasta. Czy w tym roku będą kolejne edycje?
Tak, mamy taki plan, mamy wstępny termin, całkiem niedługo.
Już całkiem niedługo.
Myślę, że za chwilę na naszych mediach społecznościowych pojawi się informacja, ale warto dodać, że oprócz tego, że szkolimy młodzież do rozgrywek tych ligowych i z tego, oprócz tego streetballa, to też warto wspomnieć, że reaktywowaliśmy po 10 latach Wejher Cup taki turniej, który przyciągał naprawdę na początku powstania tej idei, tego turnieju, tych zawodów, wielu zawodników. Mi się zawsze kojarzy jeden zawodnik, nie wiem, Kordian może potwierdzić, to jest taki Litwin, Mantas Kalnietis, który potem grał w pierwszej piątce reprezentacji Litwy, a zaczynał tak naprawdę u nas w Wejherowie na tym turnieju Wejher Cup.
No może nie zaczynał, ale był uczestnikiem tego turnieju.
Ale był uczestnikiem, to był to początek, że tak powiem, jego przygody. To był rok 2001, 2002. Wtedy w Wejherowie koszykówka stała na bardzo wysokim poziomie, na tym poziomie właśnie młodzieżowym juniorskim. W 2001 roku zdobyliśmy mistrza Polski kadetów, 3 lata później brązowy medal Mistrzostw Polski juniorów. Także jesteśmy, że tak powiem, Kontynuujemy tą ideę i, że tak powiem, to, co kiedyś się działo na początku tego XXI wieku, staramy się, że tak powiem, nawiązać do tych sukcesów i takim sukcesem właśnie jest to, że w tym roku w Ekstraklasie tak naprawdę mamy dwóch swoich wychowanków, Czarka Zabrockiego i Szymona.
Ale to nawet można, bo ja przepraszam jeszcze, można tak zobaczyć na ulicy, jak się wybierze. Ja teraz ostatnio przesiadłem się na rower, często jeżdżę, to praktycznie wszystkie boiska w Wejherowie koszykarskie, te tartanowe, jest ich parę tam na osiedlach, są pozajmowane. Są pozajmowane, jest dużo ludzi rzuca, gra sobie, organizują się grupy takie amatorskie, a pogramy sobie, no to myślę, że to właśnie świadczy o tym, że i to bardzo dobrze dla zdrowia też naszego społeczeństwa wejherowskiego.
Zgadza się. Kiedyś takim miejscem spotkań było popularne boisko przy Społecznej. Zawsze graliśmy tam na tym boisku, a teraz <clears throat> oprócz tego miejsca jest ten zadeszone boisko przy szkole podstawowej przy ósemce, gdzie zimą to boisko przekształca się w lodowisko i warto tam się wybrać po południu, zobaczyć, ile dzieci starszych, młodszych korzysta z tego obiektu i gra w koszykówkę.
Przy ósemce.
Wspomniałeś o Wejher Cup, czy w tym roku też będzie jakaś kolejna edycja, planujecie?
Tak, jest to druga edycja po tej, że tak powiem, długiej, dłuższej przerwie.
W połowie października.
Także w połowie października organizujemy ten turniej.
Możecie już zdradzić, kogo zaprosiliście, kto przyjedzie?
No tam zespoły, odzywały się zespoły z Polski, z Bytomia, z Warszawy, a będzie turniej prawdopodobnie na 8 zespołów ogólnopolski. Na razie jeszcze nie międzynarodowy w tym roku.
A jeżeli chodzi o kalendarium wydarzeń w waszym klubie, jakie są jeszcze ważne zawody, wydarzenia w tym roku szkolnym?
Mamy plan i może nam się uda reaktywować również amatorską ligę koszykówki. Może nie w formie takiej jak była, ale na początek może taki jakiś turniej, puchar Ligi Amatorskiej, ponieważ te rozgrywki cieszyły się dużą popularnością. Nie tylko zresztą koszykarze z Wejherowa, przyjeżdżały do nas ekipy też z Trójmiasta. 10-12 zespołów zawsze grało. Graliśmy tam w 12 zespołów, graliśmy w okresie kwiecień, czerwiec, więc może w tym roku nawiążemy, że tak powiem, do tej idei, ponieważ przed pandemią chyba była ostatnia edycja, 9.
Tak, w najlepszym roku było 12 zespołów.
czy 10, chyba 10. Teraz byśmy chcieli właśnie troszeczkę to reaktywować, wskrzesić, że tak powiem, te rozgrywki dla amatorów w Wejherowie, bo tych amatorów jest naprawdę dużo. Tak jak padło pytanie o tą drugą ligę, to tak naprawdę jakbyśmy zorganizowali takie rozgrywki amatorskie, tak jak były kiedyś, to właśnie z tych wszystkich zespołów amatorskich można było zrobić selekcję do zespołu drugoligowego.
Ale wasze dzieciaczki nie tylko trenują, ale także grają w rozgrywkach.
Organizowanych przez Pomorski Okręgowy Związek Koszykówki, no i jak zajmują miejsca w kategoriach U13, U15 U17, nie, U17 już nie. To są rozgrywki mistrzowskie, czyli gdzieś tam gramy na poziomie ćwierćfinałów czy półfinałów Mistrzostw Polski.
A jak byście ocenili poziom koszykówki, nie mówię o Wejherowie, tylko o całym takim pomorskim regionie odnośnie do innych tam województw w Polsce, jak Pomorze stoi koszykarsko?
To może ja zacznę, bo Kordian ma większą wiedzę na ten temat, to dopowie. Trójmiejska koszykówka młodzieżowa jest na bardzo wysokim poziomie corocznie w tych rozgrywkach młodzieżowych U15, U17, U19 i właśnie do tego poziomu zespoły trójmiejskie, Trefl Sopot czy Gdyńska Akademia Koszykówki zdobyły medale, tak naprawdę liczą się w Polsce. A warto dodać, że w tym roku jest Eurobasket w Polsce, który fajnie, właśnie paradoksalnie dzisiaj spotkaliśmy się w rozpoczęciu, w dniu, w którym się ten Eurobasket rozpoczyna, w czterech państwach: Łotwa, Cypr, Finlandia oraz Polska.
Dzisiaj się zaczyna, o 12:30.
Polacy grają jutro pierwszy mecz ze Słowenią, z takim zespołem, gdzie też jest taki najbardziej, teraz jeden z najbardziej popularnych zawodników na świecie, Luka Doncic, i może kiedyś na tym Eurobasket zobaczymy zawodników też z Wejherowa, ale chciałbym dodać, że z Trójmiasta również w tej reprezentacji są zawodnicy.
Na Eurobasketach młodzieżowych już byli, więc teraz czekamy na seniorski.
Tak, teraz pora na seniorów.
Coś dopowiedzieć o poziomie?
To ja mogę powiedzieć na przykładzie swoim własnym, czyli mój synek grał w Gdyni, wyszedł od nas ze szkoły, grał w Gdyni, był dwukrotnym złotym medalistą Mistrzostw Polski, więc teoretycznie zespoły z Pomorza, czyli z Trójmiasta tak najbardziej, zajmują zawsze medalowe pozycje. Czy to są dziewczęta, czy chłopcy, z dziewcząt Politechnika Gdańska lub GTK Gdynia, w chłopcach GAK lub Trefl Sopot, to są, ale teraz już pewnie będzie tak cały czas. Do tych zespołów, czyli do GAK-u i do Trefla przychodzą zawodnicy z całej Polski, więc zbierają się dosyć mocne ekipy i one później prezentują naprawdę bardzo, bardzo wysoki poziom.
A czy wasz klub współpracuje też z innymi klubami i jak ta współpraca, na czym ta współpraca polega?
No tak najczęściej to właśnie z GAK-iem gdyńskim, do którego przekazujemy większość zawodników, chociaż w zeszłym roku już Michał Bochentyn poszedł do Floty Gdynia, która też reaktywowała się pod skrzydłami Asseco, nie Asseco, teraz to jest pod Arki, pod skrzydłami Arki Gdynia i no, cenieni są nasi wychowankowie w tych trójmiejskich klubach i na pewno najwięcej z nich poszło do tego wspomnianego wcześniej GAK-u, ale kilku też do Trefla, czy do, bo to jest też tak naprawdę wybór rodziców i tych zawodników, gdzie oni chcą dalej kontynuować tą karierę.
Jeżeli ktoś po naszej rozmowie chciałby zapisać swojego dzieciaka na zajęcia do UKS Basket 8 Wejherowo, jakie pierwsze kroki powinien wykonać?
No, odezwać się na mediach społecznościowych na początku września, już będziemy mieli grafik zajęć, bo też musimy się dostosować do sali, którą dysponujemy w SP8, więc na początku września będziemy znali grafik zajęć. Można się odezwać na mediach społecznościowych, zapytać się, kiedy są zajęcia dla takiego i takiego rocznika dziecka i zapraszam wszystkich serdecznie.
Mówimy dziecko, chłopcy, dziewczynki.
Chłopcy i dziewczynki.
Okej, i dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.